Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny odcinek naszych paschalnych rekolekcji. Dzisiaj pochylamy się nad czwartym rozdziałem Księgi Jonasza, wersety czwarty i piąty. Posłuchajcie. Pan odpowiedział: czy twój gniew jest słuszny? Jonasz wyszedł z miasta i odszedł w kierunku wschodnim. Zbudował sobie szałas i usiadł w jego cieniu tak, aby widzieć, co się dzieje w mieście. Jesteśmy w tym momencie, kiedy Pan zadecydował, żeby nie niszczyć Niniwy. Zobaczył, co się dzieje w mieście, zobaczył pokorę ludzi i nie zniszczył tej Niniwy. Jonasz zbuntował się na decyzję Pana, na decyzję Boga. I Bóg pyta go, czy twój gniew jest słuszny? Oczywiście Jonasz nie odpowiada Panu Bogu. Zostawia to pytanie, tak jakby tego pytania w ogóle nie słyszał. Gniew, który jest niesłuszny. Ja, Panie Boże, denerwuję się tym i gniewam się, że komuś idzie lepiej. Że Ty okazujesz swoją miłość drugiej osobie, która po mojemu, po ludzku, według mojej opinii była skreślona i powinna być przez Ciebie skreślona. Nie chcę, Panie Boże, z Tobą dyskutować. Nie ma żadnej dyskusji. Ja, który Tobie służyłem, który w końcu, kiedy Ty mnie dopadłeś, zacząłem głosić nawrócenie, który mówię prawdę, widzę drugą osobę, która się nawraca. Ty dajesz Boże jej szansę, mnie się to nie podoba. Zobaczcie, ile razy w naszym życiu jest taka sytuacja, kiedy ktoś doznaje łaski od Pana Boga, a my znamy jego historię. Wiemy, jak wyglądało jego życie i tej drugiej osobie po naszemu zaczyna być lepiej. Bóg na nią wejrzał, obdarzył ją swoją miłością. Ja się na to gniewam. Ja gniewam się na to, że komuś Pan Bóg przebaczył. Ja gniewam się na to, że Pan Bóg nie skarał tej osoby za grzechy, które popełniła. To jest totalnie e, zły gniew. To w ogóle nie o to chodzi. To nie o to chodzi, żeby z Panem Bogiem dyskutować, szukać Jego woli. Nie, on po prostu się gniewa, koniec, nie ma dyskusji. Myślę, że to jest postawa, którą my często mamy, kiedy wyłączamy się z dyskusji Pana Boga, kiedy wyłączamy się z szukania Jego woli, z szukania Jego miłości, Jego miłosierdzia wobec mnie i wobec drugiej osoby, ale patrzymy na to, jak Pan Bóg ma decydować. Ma decydować tak, jak my chcemy. Tak, jak mnie się podoba, tak jak ja to widzę. Mój egoizm jest wtedy większy, największy i Panie Boże, Ty powinieneś zrobić to, co według mnie jest najlepsze.
Wiemy dobrze o tym, drodzy, że, że Pan Bóg działa inaczej, że Pan Bóg myśli inaczej, że On, można tak powiedzieć po ludzku, wyprzedza to wszystko, nasz egoizm i obdarza drugiego człowieka miłością i miłosierdziem. Co robi Jonasz w tym momencie? Nie dość, że się gniewa, nie podejmuje żadnej rozmowy z Panem Bogiem, to wychodzi z miasta, odchodzi w kierunku wschodnim i buduje sobie szałas, usiadł w jego cieniu, tak aby widzieć, co się dzieje w mieście. Jonasz wychodzi z tego miasta, w którym głosił Ewangelię, w którym głosił nawrócenie, w którym głosił dobrą nowinę. Nie chcę mieć z tymi ludźmi nic wspólnego, skoro Ty, Panie Boże, przebaczasz im, to ja się gniewam i odchodzę od nich. I obserwuję to wszystko z daleka. Ten szałas, który tutaj jest wybudowany, jest jego dziełem. Poszedłbym w tym komentarzu trochę dalej. Egoistycznym dziełem. Zbudowałem sobie szałas moich myśli, zbudowałem sobie szałas mojego ja, mojego egoizmu, zbudowałem sobie szałas mojego zdania i tam będę siedział i będę obserwował z daleka. Nie szukam Twojej woli. Nie. Nie szukam tego, Panie Boże, yy, odpowiedzi na pytanie, jak Ty działasz. Nie szukam Twojego miłosierdzia między ludźmi. Ja chcę zamknąć się w tym szałasie, który mam i tam zostać. I tam chcę przebywać i gniewać się na Ciebie, bo Cię nie rozumiem. Może warto by było, drodzy, żebyśmy z tego szałasu, każdy z nas ma takie szałasy, w pewnym sensie niezrozumienia, w pewnym sensie gniewu na Pana Boga, braku szukania Jego woli. Warto by było te szałasy zburzyć. Po prostu zostawić się, opuścić, żebyśmy z tych szałasów wyszli i poszli do ludzi, którym głosimy dobrą nowinę, poszli do ludzi, którzy doświadczyli Pana Boga. Poszli do ludzi i nie obserwowali z daleka to, co się dzieje w mieście, ale doświadczywszy drugiego człowieka, w którym jest Pan Bóg, który przebacza, zaczęli z nimi rozmawiać. Zaczęli szukać Jego woli razem z nimi. Czy twój gniew jest słuszny? Pytam się ciebie, bracie i siostro. Czy ty się gniewasz? Czy słusznie się gniewasz na Pana Boga? Jeżeli komuś Bóg przebacza, jeżeli chce tobie przebaczyć, czy też będziesz się gniewał? Jeżeli chce ciebie odnaleźć i oblać cię swoją miłością miłosierną, czy też będziesz się gniewał? Czy wtedy twój egoizm też będzie taki wielki? Zapraszam na kolejne odcinki w piątek i w niedzielę. Kolejne odcinki naszych rekolekcji. Wszystkiego dobrego, pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.